Cześć wszystkim, z tej strony Matranus. Mam ze sobą dzbanuszek herbatki i pogadamy sobie dzisiaj troszeczkę o talentach związanych z grą. Mam maksymalny poziom, udało mi się jak gdyby wydropić już wszystko, zrozumiałem mniej więcej build, którym gram, to jest właśnie on. I omówimy sobie teraz jak gdyby wszystkie drzewa talentów. Po pierwsze informacja, talenty dostajemy odblokowywane automatycznie po osiągnięciu poziomu piątego naszej postaci. To będzie jak gdyby pierwszy power spike, taki minimalny naszej postaci, czyli zwiększenie poziomu naszej mocy. Drugą rzeczą będzie to, że na poziomie dziewiątym osiągamy maksymalnie jedno drzewko, na dziesiątym odblokowujemy drugie, na poziomie czternastym mamy wymaksowane drugie, na poziomie piętnastym odblokowujemy trzecie drzewko i do poziomu dziewiętnastego jak gdyby wzrastamy i na poziomie dwudziestym, jak widzicie, mamy trzy pełne odblokowane drzewka i możemy jak gdyby wybierać sobie tutaj pasywki, mieszać je oraz zmieniać. Najpierw sobie omówimy jak gdyby to, że po pierwsze te talenty możemy resetować za pomocą takiego Talent Renewal Cube. Zaraz zresztą to zrobię, ale skoro już jesteśmy przy Warriorze, Asasynie oraz Tanku, to omówimy sobie mniej więcej po mm, krótce te właśnie jak gdyby trzy drzewka, tak żeby dać Wam obraz tego, co w tej grze się znajduje. Po pierwsze jest to mój build, który sobie wymyśliłem. Szczerze powiedziawszy, nie jest on niczym odkrywczym. Więcej osób, które grało gdzieś tam wcześniej, już dawno zrozumiało, że Life Force Augmentation jest jedną z najpotężniejszych umiejętności w drzewku Warriora i dużo osób po dojściu do ósmego poziomu działa tylko i wyłącznie na tym, czyli przetransferuje część waszego zdrowia na Spell Power albo Attack Power w zależności od tego, jaką postacią gracie oraz w zależności od tego, jakie macie na sobie artefakty. Mamy tutaj oczywiście zwiększenie obrażeń, dodatkowe umiejętności buffujące wasze obrażenia, zwiększające ilość obrażeń przeciwko słabym przeciwnikom albo zwiększające obrażenia, kiedy macie dużo zdrowia. Bardzo fajne drzewko dla postaci walczących. Tak naprawdę każda jedna postać, która nie jest moim zdaniem tankiem albo supportem czy też healerem, powinna mieć to wybrane. Przy czym ogólnie rzecz biorąc dla tanka również polecałbym osobiście wybrać sobie Warriora. Drugie. No może zaczniemy od tanka, ponieważ uważam, że jest bardziej esencjonalny. Assassin powinien być trzecią profeską, jeżeli już wybieracie. Tanki jest to świetna opcja na sam początek, nawet przed dojściem jeszcze do tego ósmego poziomu, kiedy możemy sobie wzmocnić naszą postać, zbuffować ilość health'a, no i oczywiście piętnaście procent agro to nie jest kill dmuchał, to jest jak gdyby od razu po wybraniu danej pasywki wybieramy sobie daną rzecz.
I teraz tak. Możemy sobie tutaj zwiększać dodatkowy armor mm, oraz magic resist w zależności od ilości wrogów. Tak samo możemy jak gdyby negować obrażenia krytyczne na jakiś czas, zwiększać ilość zdrowia oraz na przykład leczyć się, kiedy jesteśmy zestunowani. Są też inne opcje, ale tak jak wspomniałem, wszystko to, co potrzebne do przeżycia oraz wzmocnienia naszej postaci. Assassin. Eee, zwiększa szanse na krytyki i multiplayuje ich działanie, bądź też dodaje do nich dodatkowe efekty. Mamy tutaj takie rzeczy jak na przykład większa szansa na krytyk z autoataku po zadaniu krytycznego obrażenia, czy też użyciu umiejętności. Piercing Onslaught, zwiększający przebicie naszego pancerza przy, po spełnieniu określonych warunków, tak? Mamy na przykład Predatora, który robi podobne rzeczy oraz zwiększa szansę na krytyka, bądź też zadaje większą ilość obrażeń, kiedy atakujemy pojedynczego przeciwnika. Nasze obrażenia krytyczne zadają trzydzieści procent A O E dookoła. Mamy też na przykład Blade Mastery, które sprawia, że po jak gdyby zadaniu kilku criticalów następna umiejętność zada mega krytyka oraz zwiększa obrażenia. No i tak jak wspominałem, również Warriora ze zwiększającego jakiegoś rodzaju obrażenia. To są wszystko bardzo dobrze skomplementowane jak gdyby mm, talenty i możemy sobie wybierać, tak jak możecie zobaczyć, z listy kilku różnych, tak? I możemy to komplementować w dowolny sposób, taki jaki Wam się podoba. Także pamiętajcie, zawsze możemy sobie stworzyć nietypową kombinację, nie taką jaką ja, czyli nie Warriora, Tanka oraz e, Assassina, ale na przykład może być Hunter, Medic oraz dodatkowo Tank, no bo dlaczego by nie? Także zawsze jest opcja na pozostałe rzeczy. Omówimy sobie teraz Huntera, Assassin był, czyli Medica i do tego jeszcze Mage'a. Hunter, zwiększenie attack speedu, bardzo ciekawe dla range'owych D P S-ów. Mamy postać łucznika w grze, czy tam Rangera. E, zwiększenie szybkości ataku, e, zwiększenie szybkości poruszania się naszej postaci, e, zgięcie efektów unieruchomienia, zwiększenie szybkości ataków, e, ewentualnie jeszcze zwiększenie zasięgu naszych umiejętności. Co jest bardzo ciekawe, również postacie melee mogą korzystać z tych umiejętności, co oznacza, że niektóre umiejętności dostają atak zasięgowy. Hmm, bardzo ciekawe. Medic. Typowy healer w drużynie musi być, w ogóle sama kompozycja drużyny, którą też będę kiedyś omawiał, e, ma wymóg posiadania healera moim zdaniem. Bez niego nie możemy zrobić bossów, rozgrywka będzie powolniejsza, w ogóle granie samemu w tą grę jest dosyć słabe, jednak wiadomo, będzie dużo osób, które będą grały solo czy też samotnie, bez towarzyszy przy sobie. I teraz tak. Health and Shield Power, czyli ogólnie rzecz biorąc bycie typowym healerem. Mamy tutaj talent, który na przykład sprawia, że mamy większą ilość healowania, ale zadajemy dziesięć procent mniej obrażeń.
Krytyczne heale nakładają efekt leczenia z czasem, bądź też jakiegoś rodzaju tarczę. Możemy tutaj na przykład również mieć mm, usuwanie negatywnego efektu, to chyba było to, tak jest. Cleansing Touch, czyli co sześćdziesiąt sekund możemy z kogoś usunąć jakiś negatywny stun, buff, root, coś takiego. Możemy na przykład jako Blast Medic posiadać dwa ładunki granatu, który nakłada tarczę, czemu by nie. Oraz na przykład po użyciu naszego Ultimate wszystkie umiejętności, które przywracają zdrowie, dają nam bardzo dużą redukcję kosztów, czyli możemy praktycznie spamować czarami bez żadnego kosztu. Natomiast Mage. Mage jest to postać, która, znaczy talent, który pozwala nam i naszej postaci, co jest też bardzo ciekawe, ponieważ Mage'em można grać jako praktycznie D P S-em, często na przykład kombinacja, którą tworzyłem na swoim Legioniście, również opierała się na Mage'u, z tego powodu, że mamy tutaj bardzo dużo cooldown reduction, czyli możemy częściej używać naszych umiejętności, a to dzięki nim robimy największy damage w grze, przynajmniej takie jest moje oficjalne zdanie. Możemy na przykład zwiększać regenerację naszej many, możemy zmniejszać cooldowny, tak jak wspomniałem. Część obrażeń będzie przechodzić na naszą manę, co oznacza, że nasza mana staje się jak gdyby naszym zapasowym paskiem zdrowia, przynajmniej w małym stopniu. Możemy wzmacniać nasze umiejętności, kiedy stajemy w jednym miejscu e, przez trzy sekundy przynajmniej oraz bardzo dobre, możemy po użyciu jednej umiejętności zmniejszać czasy odnowienia innych umiejętności o jedną sekundę, co pozwala dosłownie na chore combo od czasu do czasu, gdzie możemy tak naprawdę jedną umiejętnością zamieniać się z drugą i tak dalej, i tak dalej. Więc świetne do rozgrywki, jeżeli wiemy, w jaki sposób to wykorzystać. Natomiast wychodzimy sobie dalej, mamy Pathfindera, Supportera, aha, i to będzie wszystko, tak? Pathfinder oraz Supporter, czyli z tych, co, które mamy jeszcze dostępne. Teraz tak o, Pathfinder jest to, może to na samym końcu. Supporter, czyli też jak gdyby do postaci wspierających. Mamy tutaj takie rzeczy jak na przykład zwiększenie szybkości, kiedy jesteśmy tuż koło naszych sojuszników, nakładanie tarczy, która zwiększa ich szybkość ataku, bądź też e, każde przerwanie umiejętności pozwala przywrócić manę komuś. Nakładanie taków mm, wraz z naszymi sojusznikami, które na przykład e, stunują naszego przeciwnika. Mm, tutaj mamy też wszystkie dodatkowe rzeczy, które są nakładane na naszą postać, e, trwają dłużej oraz są mocniejsze. No i na przykład na koniec możemy też nakładać marki wampiryzmu na naszych wrogów, dzięki którym później nasi sojusznicy atakując będą również wysysać sobie zdrowie, co jest bardzo ciekawe, bądź też na przykład zwiększać obrażenia przeciwko danemu celowi. To jest mega, mega dobre, od razu powiem, na wszystkich bossów, którzy mają tutaj setki tysięcy punktów zdrowia i trzeba naprawdę się namęczyć i trochę to trwa, zanim się takiego bossa zbije. <clears throat> Pathfinder. Przechodzimy sobie tutaj jak gdyby do pasywki, która jest oparta na graniu solo, czyli kiedy nie mamy sojuszników w pobliżu, część tych umiejętności działa. Jeżeli są nasi sojusznicy, czyli gramy w party, no to wtedy tak naprawdę robią się problemy, ponieważ te umiejętności wyłączają się z działania. Możemy na przykład mieć zwiększoną obronę, możemy również odzyskiwać część surowców po zabiciu każdego przeciwnika. Siadąc przy campfire'ze, po pewnym czasie dostajemy buffa zwiększającego charakterystyki naszej postaci o dziesięć procent. Możemy znikać za każdym razem, kiedy będziemy mieli mało punktów zdrowia oraz na przykład dostawać wampiryzm, kiedy nie będziemy mieli w pobliżu sojuszników, z tego powodu, by móc leczyć się, kiedy będziemy na low H P, co jest bardzo akurat ciekawe z drzewkiem Warriora, gdzie na przykład od razu Wam też powiem, mamy tutaj Bloodthirsta, który zwiększa ilość nam ataku, także Bloodthirst w połączeniu z Solo Survivor's Hunger jest moim zdaniem bardzo ciekawym jak gdyby połączeniem. Dostajemy jeszcze dwie dodatkowe talenty, które na chwilę obecną są zamknięte i myślę, że jak gdyby duży błąd w balansie oraz rozgrywce na chwilę obecną oraz percepcji tego, jak to wygląda, jest u osób, które marudzą na małą ilość surowców oraz ciężkość craftu oraz jego bezsensowność. Nie mamy dwóch dodatkowych drzewek talentów, które są na chwilę obecną zablokowane oraz nie możemy ich wybrać. I tak naprawdę nie zostały one w żaden sposób pokazane oraz zaprezentowane. Jedyne, co o nich wiemy, to to, że Gathering and Loot Drop Chance będzie większy w looterze, co oznacza, że jeżeli będziemy mieli, mieli na przykład, nie wiem, dziesięć procent więcej szansy na zebranie jakiegoś surowca, to oznacza, że na przykład częściej będzie nam wypadał być może bardzo rzadki materiał, co jest wyjątkowo fajne. Crafter będzie tutaj zwiększał szansę na proka, czyli na szansę zaklęcia jakiegoś przedmiotu, co odpowiada temu, że nagle będzie być może crafcenie wyjątkowo trudnych oraz epickich artefaktów wyjątkowo proste. Także pamiętajcie o tym, że są to dwie profesje, o których jeszcze nic nie wiemy, znaczy dwa talenty. <clears throat> A z tego powodu, że na chwilę obecną e, zmiana talentów wygląda bardzo prosto za pomocą takiej kostki, nie ma tutaj nic złego i można się tym bawić dosłownie do woli. Także to tyle, jeżeli chodzi o te talenty. Zobaczymy tak naprawdę, w jaki sposób zostanie to zaimplementowane końcowo. I teraz jeszcze jedna ważna informacja. Ten system, jak wspomniałem, odblokowuje się od piątego poziomu oraz pozwala Wam wzmacniać Waszą postać niezależnie. Nie potrzeba tutaj żadnych dodatkowych rzeczy, żadnych dodatkowych surowców. Po prostu wybieracie sobie rzeczy, które będą budować Waszą postać. Jest to kolejna część mechaniki, która pozwala, żeby Wasza postać była unikatowa, bo być może chcecie być supportem, który będzie trochę szybciej chodził, będziecie pathfinderem, czyli będziecie grać solo, ale na przykład będziecie również asasynem. I z tego jak gdyby połączenia też może wyjść coś bardzo ciekawego, czego wasza drużyna bądź też kompanii się nie będą spodziewać. Albo też wrogowie, tak? Także ogólnie rzecz biorąc, jak wspomniałem, wybieranie sobie talentów Wyjątkowo ciekawe oraz sprawdza się bardzo unikatowo, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Należy tutaj również wspomnieć o tym, że na chwilę obecną Corepunk jest w fazie alfa cztery i to, co widzicie, może ulec zmianie, balansowi oraz, e, nie wiem, jakiegoś rodzaju change'owi. No wątpię, żeby jak gdyby wycofali się z tej mechaniki, natomiast na pewno będą ją jeszcze dopracowywać oraz poprawiać przez długi, długi, długi czas. To tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niedługo w jakimś kolejnym materiale. Hej!